Remis w hicie 12. kolejki Ekstraklasy. Lech Poznań po niezwykle emocjonującej i dla Kolejorza nieudanej końcówce zremisował z Pogonią Szczecin. Lech co prawda objął prowadzenie w 89. minucie, ale dosłownie chwilkę później z tej nieuwagi, z pewnego rozprężenia w zespole Kolejorza skorzystał Paul Mukairu i Pogoń wyrównała stan tej rywalizacji. Patrząc na to, że jest to remis, można by powiedzieć, że to Lech bardziej zasługiwał na 3 punkty, ale z drugiej strony to jest niedopuszczalne, aby tak szybko dać rywalom odpowiedzieć na bramkę w końcówce. W doliczonym czasie gry Pogoń zameldował się na boisku oczywiście Pozo, zameldował się na murawie Kostosz, no i Pogoń w jakiś sposób wywiozła ten jeden punkt z Poznania. Na pewno na dużą pochwałę zasługuje Dimitrios Keramitsis, ponieważ grecki stoper w zespole Pogoni no, rozgrywał fenomenalny mecz. Tak naprawdę każda wrzutka Lecha Poznań w pole karne Pogoni to była praktycznie interwencja Keramitsisa. Jeżeli chodzi o Lecha, to właściwie jedynym piłkarzem, który w tym meczu faktycznie tworzył ciągle dużo zagrożenia, był Luis Palma. On ten mecz kończy oczywiście z asystą do Mikaela Ishaka, bardzo ładna wrzutka, miał też bramkę, ale ona została koniec końców nieuznana. Lech może być po tym meczu rozczarowany. Co sądzisz o tym spotkaniu? Daj znać w komentarzu.